Siemanko, witam was wszystkich bardzo <laughs> serdecznie w kolejnej już części gry Dark Souls 2. I tutaj przed chwilą pojawił mi się przed twarzą ten tutaj oto wojownik i lekko się jego przestraszyłem. Moje tajne źródło powiedziało mi, iż jeżeli pokonam takiego białego rycerza, to dostanę od niego fajną rzecz. I tą fajną rzeczą prawdopodobnie jest jakiś fajny miecz. Teraz prawdopodobnie będę musiał jeszcze gdzie indziej pojechać, w sensie... Znaczy pojechać, co ja mówię. Przetransportować się. Do kryjówki strapionego. I przetestować naszą maczugę, którą zdobyliśmy już w ostatnim odcinku. Chodź tu. Fokusuję się przecież. Ziomek. No, ten się sfokusował. No. I prawilna mordeczka. Dwa ciosy, tak jak być powinno. Bardzo szybko go niszczy. Prawidłowo, nie mam zastrzeżeń. O ty! No i pozamiatane, co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic. Weźmy sobie życie. Restaurujemy klejnotem. A nóż do rzucenia zawsze na miejscu. I tu właśnie za chwilę będziemy walczyć z takim przeciwnikiem. Załatwione. Jeszcze tu ktoś jest mądry taki? No mi się nie wydaje.
Wespniemy się i zdejmiemy tego, co łukiem strzela po raz kolejny. Ale mi zjechał się damage, znaczy nie damage, tylko... No wiecie, o co mi chodzi. Durability. Pozamiatane. I po ziomeczku się złożył po prostu kolega nasz. Serdeczny. Zejdźmy sobie już i spróbujmy zniszczyć tego wojownika w białej zbroi. Podobnież dropi z niego jakiś fajny mieczyk. O, Holender. O, Holender. Fuck, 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 fuck. Chodź tu. Załatwione. No i po ziomeczku. Miecz z Heide. Jezu, ile dusz mi dał. Cholera. Nice stuff. Weźmy sobie go. Aha. Muszę mieć zręczności trochę więcej, żeby się nim posługiwać. A ile mam? 8, czyli jeszcze 2 levele. A to damy radę to zrobić.
Powróćmy w takim bądź razie na dół. Nasza maczuga najwidoczniej nie jest aż tak efektywna, jak się spodziewaliśmy tego. Co mnie smuci troszeczkę, ale tylko troszeczkę. 4, 5 <laughs> klejnotów życia już zmarnowaliśmy. No i mamy walczyć teraz z bossem, no mi się nie wydaje. Wróćmy do Majuli. Pamiętajmy, że mamy odłamek tytanitu, może ulepszymy swój miecz w ten sposób.
Bearer of seek, seek the lest this.
Zwiększmy sobie tą zręczność do 10. Mamy lekką kuszę, nawet nie wiem skąd. Święty dzwon kapłana. Puklerz, dwa hełmy. Tego nie mogę jeszcze używać. Mieliśmy coś z tytanitu, jestem tego pewien. Jakiś odłamek czy coś takiego. Chodźmy do kowala i zobaczmy, co on na to.
Hello.
O, odłamek tytanitu akurat. Nice one.
I'll be around if you make it back.
Teraz będzie nieźle ciął. No tej skrzynki jeszcze nie lutowałem. Mamy z niej krótki łuk, który nie jest nam potrzebny na tej postaci, bo postać jest typowo zręcznościowa. Przetransportujmy się do głównej wieży. Za chwilę sprawdzimy, jak się ma nasz miecz do przeciwników. No, jest zarąbisty. Tyle, że... No fuck.
Estus Flask. No i chyba idziemy na bossa. No właśnie. A ja już się boję. Zamknięte. Dobra, w takim bądź razie boss. O nie, to wielki odbyt. Dobra, już się boję. Ja, serio? Naprawdę? Nie, fuck, nie! No nie! Cholera. Fuck. Fuck. No nie! No nie, to jest nie fair! No przecież kurczę uciekłem przed tym. Come on. To mam skupienie 100.
No i wielkie opóźnienie. Dawaj tutaj. Dobra, teraz rękę sobie wyciął. Fuck, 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 fuck. Jest! Jest! Fuck! Tak! Uff. Cholera. Uff. To uczucie. To bicie serca przyspieszone. Cholera. Co od niego dostałem w ogóle? Jakiś dobry weapon może? Jakiś klucz dostaliśmy. A jestem pewien, do czego. Drzwi żołnierza. A, to może o te drzwi chodzi. Weź to kolejne życia. Wróćmy do góry i sprawdźmy, czy to na pewno te drzwi, o których myślę.
Pewnie te. Zobaczmy zresztą. O, no. Prawie byś mnie rozwalił, ziomek. Ale tylko prawie. Nice stuff. Zobaczmy, co tu jeszcze mają dla nas przygotowane. Bomba zapalająca. Nice, nice. Nice stuff. Dobrze nas wynagradzają za to rozwalenie bossa. Chociaż był to pierwszy i naprawdę banalny. Co tu jeszcze mogę dostać? O, fragment broni Esteusa. Esteus Flaska fragment. Uhu. Okej. Boskie błogosławieństwo. Cokolwiek by to było. Dobra, czyli jak mniemam, ta arena już wyczyszczona. Rozwaliliśmy pierwszego prawdziwego bossa. Możemy się teraz spokojnie już przetransportować do Majuli i wydać nasze ciężko zarobione dusze. I zobaczyć jeszcze, co my tu mamy w ogóle. To dwa klucze. Tu pełno staffu. Kukła człowieka, dobra. Klejnot, dobra. Kolejny klejnot. Boskie błogosławieństwo. Czasowo, dobra, dobra. To też dobra. Okej, okej. Okej. Znak przyzywania, nie pamiętam. O, właśnie, fragment butelki. Kolejnego Esteusa sobie zrobimy. Trzeciego już.
Is that a shark? Here, to see light, however.
I mamy trzecią butelkę Esteusa. No i w ten sposób mamy prawie nieskończoną ilość energii.
I knew you.
Co potrzebuję? A mogę u niego kupić odłamek tytanitu? A mogę. To sobie dwa kupię. Co ja wzmocnię nasz miecz Hajdę. Co nam tutaj oferuje ciekawego?
I'll be around if you make it back.
Dobra, ja chyba na tym właśnie miłym akcencie zakończę naszą dzisiejszą rozgrywkę w Dark Souls 2. Mówił dla was Piotrek, a to był kolejny odcinek. Siemanko.